Witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj zapraszam Was do zrobienia omleta. A oto zdjęcia. Taki omlet robię sobie do kawy, gdy mam ochotę na coś słodkiego. A że mam ochotę prawie codziennie, to robię go bardzo często, z różnymi dodatkami. Za chwilę pokażę Wam, jak go wykonać. Robi się go bardzo łatwo i szybko. A oto przepis. Zapraszam. Do zrobienia omleta potrzebujemy jedno jajko, trzy łyżeczki mąki ryżowej, takie czubate łyżeczki, jedna trzecia łyżeczki sody, łyżeczka cynamonu i łyżeczka kakao i jeden banan. Musimy ubić pianę. Gdy pianę mamy już ubitą, dodajemy żółtko. Jeszcze chwilkę zmiksujemy. Tak wygląda, a następnie resztę składników. Mąkę, cynamon, sodę i kakao. I banana naszego. Banana kroimy takie o plastry i wszystko zmiksujemy. I tak wygląda nasze ciasto na omleta. Na rozgrzanej patelni, na takim średnim ogniu wlewamy naszego omleta. Przykrywamy pokryweczką na trzy minuty. Powinna być pokrywka zakryta. Po trzech minutach możemy gaz zmniejszyć, otworzyć nasz omlet. I zobaczcie, już się ładnie przypieka. Możemy go zsunąć sobie na talerz.
W ten sposób. I obrócić, wrzucając go na patelnię do góry dnem. I teraz czekamy dosłownie minutkę i już będziemy mieć omleta. Taki omlet możecie zrobić też z czekoladą. Wystarczy pokruszyć ze trzy kostki czekolady gorzkiej i dorzucić do ciasta. Będzie mega czekoladowy wtedy. I już go przekładam na talerz. Zobaczcie, jakie ciasto pyszne. Nie ma w ogóle cukru, a jest słodkie. I bez mąki pszennej, bo daliśmy mąkę ryżową. Jest to bardzo zdrowa alternatywa dla słodyczy. Ja teraz taki omlet posmaruję dżemem. I dzisiaj mam jeżynę i brzoskwinkę. Więc posypiemy sobie brzoskwinką. Dużo owoców i jeżyną. Czyż ten omlet nie wygląda obłędnie? Życzę Wam wszystkim smacznego. Do zobaczenia. Pa!